Z Ewangelii według świętego Łukasza. Młodzieńcze, mówię ci, wstań. Wtedy zmarły usiadł i zaczął mówić. Coś bardzo szczególnego, że gdy Jezus uzdrawia córkę Jaira, ona budzi się ze swojej śmierci i zaczyna jeść. Jakby była całe życie głodna, jakby umarła z jakiegoś głodu. A ten młodzieniec, którego dziś Jezus przywraca do życia, pierwsze co robi po powstaniu z zmarł swoich, to mówienie. Może całe życie nie miał głosu, może całe życie milczał i teraz dopiero ma odwagę wypowiedzieć siebie, wypowiedzieć prawdę o sobie. Może ta śmierć, która go spotkała, wynikała z tego, że nie miał słowa. Zmartwychwstać do głoszenia słowa. Także i nas to dzisiaj może spotkać. Do zobaczenia jutro.